Jesteśmy w drodze na lotnisko. E, ekipa dzisiaj wyruszyła szósta dwadzieścia. To znaczy my wstaliśmy, o której my wstaliśmy? Piąta, ja miałam piąta trzydzieści budzik, mężu piąta czterdzieści, jeszcze dziesięć minut dospał i wiezie żonkę na wyjazd. Jak dasz radę beze mnie?
Będę musiał jakoś dać radę.
Smutno ci. <laughs> Smutno mu, ale to tylko trzy dni, w środę już wracam. Więc lecę na lotnisko. O ósmej mamy zbiórkę, a pierwszy lot o dziesiątej piętnaście. To będzie długa podróż. Jesteśmy, kochani, już przed pierwszym samolotem. Cześć, Ania jest ze mną.
Hej!
Siedzimy koło siebie chyba. Tak, tak. Więc lecimy z marką cztery F do, słuchajcie, szwedzkiej Laponii. Będzie zimno, bo na miejscu ma być minus dwadzieścia stopni, ale jesteśmy dobrze przygotowane i myślę, że damy radę.
Tak, mamy bardzo ciepły ekwipunek od cztery F, więc damy radę.
Tak. Tak. Wsiadamy. Kurde, nie pamiętam, które mam miejsce już. Przyszliśmy do luncha na obiad i zobaczcie, co tutaj ciekawego można dzisiaj zjeść. Mm, jakieś meatballsy. Okej, czyli jest coś na ciepło. Mam makaron, ten makaron fajnie wygląda. A w ogóle jakieś śmieszne jajka. Wyrysowane. Śmieszne jajka. No jest jeszcze pieczywo i jest jeszcze zupa. Zupa, słuchajcie, dyniowa. Spoko. Ja. Kokos jest najlepszy na świecie.
Mieszać owoców? Nie, kokos to jest owoc?
Lexi, ty sobie gadasz, jest ze mną jeszcze Lexi tutaj i hejtuje kokosa. Jestem fanką kokosa, jestem naczelną ambasadorką kokosa.
A ty lubisz, a ty lubisz na przykład ananas na pizzy?
No, oczywiście.
No właśnie. To wszystko jasne.
<laughs> Idziemy przez lotnisko w Sztokholmie. Jesteśmy zachwycone w ogóle designem tutaj. Jest pięknie, tak.
Pięknie. Jak biuro takie.
Jakby, o, można by było pracować w takim korpo, nie? Zobacz, tutaj, tutaj strefa.
Mhm. Nie z tej strony, ale z tamtej, o.
No i tutaj są lampeczki przy, y, przy tych stolikach, wszędzie jest kontakt, jest nawet taka kanapa. Nie no, elegancko, ale w ogóle też jak jest mało ludzi, nie?
Mhm.
Szok. Bardzo mało, bardzo fajnie.
Dlatego myślę, że jesteśmy na...
W tym momencie, cześć Marysia. Marysia, udostępniasz swój wizerunek na mojego YouTube'a?
Zezwalam, zezwalam.
Zezwalasz, dziękuję bardzo.
Bez umowy może być.
My... <laughs> Bez podpisu, a my idziemy szukać jakiegoś sklepu, zabłądziliśmy na lotnisku w Sztokholmie, ale to dla nas to wiecie, takie rzeczy się zdarzają. Ania z tyłu coś opowiada ciekawego.
Mamy trzy godzinki, także kroczki można zrobić, trochę się nachodzić, bo w sumie od rana jesteśmy w podróży.
Lecimy. Tak. Tak, ale widać trochę zmęczenie po twarzy, nie?
Nie, pięknie wygląda.
<laughs> Bo są tutaj też nawet takie miejsca, gdzie można sobie usiąść, ops, i popracować albo posiedzieć. O, tutaj idzie cała nasza ekipa. I już zmierzamy do, do naszych bagaży. I powoli będziemy szli na boarding.
A ja właśnie żałuję, że nie mam dobrego telefonu na niektóre okazje.
Lecimy. O, będziemy szli dworem? To ja kurtkę chyba. Dworem idziemy.
Wiem.
Kurde.
Zimno. No słuchajcie, idziemy właśnie do ostatniego, trzeciego już lotu dzisiaj. Ła, jest ślisko. Dobra, to bez odbioru. Nie założyłam kurtki, będę tego e, chyba żałować. Zobaczcie, jaki mały samolot. Za duży to nie jest, pewnie będzie bardzo przytulnie jak w poprzednim, więc trzymajcie kciuki za bezpieczną podróż, chociaż jak to zobaczycie, to już pewnie będę w domu. Wylądowaliśmy w Laponii już, jest minus dwadzieścia pięć stopni. A pani w samolocie powiedziała, że minus dwadzieścia pięć.
Czekaj, bo ja chcę nagrać jak, jak temperaturę.
Więc jesteśmy. Uuu. Będzie się działo, ale to teraz wreszcie dotarło do mnie, że my jesteśmy naprawdę w mroźnej krainie. Super, bardzo spokojny lot, super się cieszę, że tak bezpiecznie poszło. Naszą przygodę życia w Laponii zaczynamy od tego, że nasze bagaże niestety nie doleciały. Będą prawdopodobnie dopiero jutro rano. Ja w bagażu podręcznym nie mam nic, ani kosmetyków, ani pasty do zębów, ani piżamy, absolutnie nic, więc prawdopodobnie mam domek w ogóle z Anią, więc prawdopodobnie będę spała po prostu naked, <laughs> bez niczego i, no i z brudnymi zębami. No a tak serio to może w hotelu coś będą mieć, ale jest to bardzo małe lotnisko, nie ma tutaj absolutnie żadnego sklepu, jest niedziela wieczór, więc no nie ogarniemy tego w żaden sposób. Ale no takie przygody na powitanie. Myślę, że to po prostu tylko dobrze wróży, że będą się tutaj działy fajne rzeczy. Dotarliśmy właśnie na miejsce i zobaczcie, jak miło tutaj nas powitali. Nasze bagaże są zgubione, ale rzeczy pierwszej potrzeby są <laughs> naszykowane. Cieszę się. Jest szczoteczka. Dla mnie najważniejsza była szczoteczka i pasta, i antyperspirant.
I antyperspirant.
I to jest mega. No i w sumie demakijaż. W sumie wszystko to jest bardzo ważne, ale mega.
Coś dla ciebie.
Yeah, you gotta be smelling nice for the Northern Lights, of course.
To jest Swiggy?
Co myślicie o tych tackach?
Jajka. Kurde, ja myślę, że nie
Egg salad? Yes.
Wow.
Salami meat? I don't think so. It's not good.
No wygląda to bardzo ładnie. Przed wejściem pali się takie ognisko. Jest taki klimacik. A śnieg skrzypi pod nogami. No jest. A tam jest w ogóle iglo, zobaczcie. Zarąbiście to wszystko wygląda.
Świata e, rajdu W R C. E, junior, ju, junior.
Nowy tytuł. <laughs> Juniorów. Nie wygląda, ale jednak.
Ale, e, więc bardzo utalentowany kierowca, który będzie wraz z zespołem e, tutaj obecnym, bo mamy i Olafa, e, który jest e, kierowcą, jest Gosia, który jest też kierowcą e, rajdowym, jest nasz e, szanowny
Co ty tu robisz? Ty, dziewczynka z zapałkami?
Proszę, proszę, zabierz mnie do pokoju.
Zamarzasz? Dobra, chodź, ogrzeję cię, dziecko. <laughs> Ogrzeję tu ręce.
Będą pudełka.
Będą, lunchboxy będą, tak, zapraszam. <laughs> Tutaj jest nasza chałupka, tamta, w oddali. Idziemy z... Jezu, ręka mi się trzęsie, jak wam to nagrywam. Pa, Marysia, dobranoc! Pa! I zobaczcie, jaka w ogóle zimowa kraina. Jezu, Ania, cieszę się.
Ja bym się ślepiła, nie mam alkoholu.
<laughs> No, mógłbyśmy wziąć w kieszeń.
Zajebać jedną Dobra, nie, będziemy mieć kaca rano i kurwa.
Uwaga, open box naszego domku.
Unboxing naszego miejsca.
Jo, są buty nawet. Ty, super, bo to są buty, które mam na sobie.
No to będziesz mieć zapasową parę, dziewczyno.
Jak ciepło! Ania, śpimy razem. Jezu. Nie, słuchajcie, ja to w to trochę nie wierzę. To szok. Słuchajcie, tu jest tak pięknie, że mi się chce płakać autentycznie.
No.
Ania, jak my do tego doszliśmy przez rok, to ja nie wiem w ogóle.
Ja też nie wiem, szczerze.
Szok, to jest po prostu... Nie.
Dzięki wam, kochani.
Tak, dzięki wam to wszystko, cieszymy się bardzo. I Jezu, to jest przeszklone, to będzie jutro widzieć to...
Ej, mogę powiedzieć niecenzuralną rzecz, jak jakaś para tu przyjeżdża i chcą troszkę pobyć sami, to nie jest trochę krępujące, bo jest to dosłownie...
Ale czy te, te koraliki nie świadczą, że są roletki jakieś? I tak zakrywasz wtedy, później jak już jest... Yy...
Tęsknię za Dawidem.
<laughs> Dobra, dobra, już koniec tych. Czekajcie, Marysia mi wysłała jeszcze, żeby sprawdzić lodówkę.
Marcie.
Marysia Jeleniewska. Mm. Nie! <laughs> Witam się z wami już z łóżka. Ja Tarzan, zobaczcie, jakie mam włosy. Niestety, ale moja prostownica została w bagażu rejestrowanym, który nie dotarł, więc yy, nie wiem. Zobaczcie, ani odżywki, ani olejku, tragedia. Będę musiała jutro się męczyć w moich naturalnych. Ale tak poza tym to jest już prawie godzina druga w nocy, a my mamy pobudkę o siódmej rano, więc czas najwyższy już iść. Dzień dobry, kochani, jest poranek. My z Anią wstałyśmy i się szykujemy na wyjście, ale zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. To jest jakaś istna tragedia, ja nie mam w ogóle olejku ani nic takiego do tych włosów, więc będę musiała cały dzień chodzić i przeżywać swoją fryzurę. Ja, znaczy już przeżywam od rana, już powoli Ania nie może tego słuchać, ale ubieramy się na minus dwadzieścia pięć stopni mrozu, chyba tyle ma być dzisiaj. Ja mam na sobie bieliznę termo, mam też spodnie takie narciarskie i do tego zakładam jeszcze komin taki ocieplany i dostaliśmy z cztery F takie, słuchajcie, kurtki, które są y, podgrzewane i do tego jest taki powerbank, żeby je podłączyć. A tutaj widzę, coś jest takiego grzewczego i jest taki przycisk. Ale jak to działa, gdzie się wkłada, gdzie jest kontakt? <laughs> Nie mam pojęcia. No ale w razie czego to wezmę i zobaczymy. O, jest jeszcze chusteczka do okularów, pewnie do gogli, pewnie jakieś gogle dostaniemy. E, także ubieramy się, idziemy jeść śniadanie, a nie jesteśmy po czasie.
Już idziemy, już idziemy.
E, I wiecie co? Idziemy dzisiaj na skutery śnieżne, śnieżne i na psi zaprzęg z pieskami husky. Także myślę, że to będzie ciekawy dzień. Wychodzimy, nasze pierwsze wrażenie nagrywam na mróz.
U.
Jak to się otwiera? Nie umiemy otworzyć, nie umiemy otworzyć. A my byliśmy otwarta, nie?
My byliśmy otwarte jednak. A. No witaj Polsko, to znaczy nie Polsko. Wow, jak skrzypi. No, na razie wyjście ciepłego... A, biorę klucza, nie zamykam, sorry, zamknę drzwi. Na razie wyjście z ciepłego nie jest takie bardzo złe. Przyszłyśmy właśnie na śniadanie, pokażę wam tutaj szybciutko tylko, jak wygląda bufet. A tu mamy takie słodkości. A tutaj jest dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
A tutaj jest jajeczniczka, więc bierzemy się za jedzenie. Ekipa, szykujemy się teraz na... <laughs> Szykujemy się teraz na jazdę na skuterach śnieżnych. Boże, ja wyglądam jak sofa. No, jeszcze kominiarka i kaski będzie elegancki outfit. Zobaczcie, jakie buty. Ej, jak taki gang motocyklowy. Kto nam podskoczy? No nikt.
No powiem ci, że grubo.
Grubo.
Dosłownie.
Jesteśmy gotowi. O! A, okej, okej. Jesteśmy gotowi na, y, słuchajcie, na jazdę na skuterach śnieżnych. Nie wiem, czy mnie w ogóle słyszycie, ale zaraz wam to pokażę w lustrze, jak prezentuje się mój strój. O tak, proszę bardzo. No powiem wam, jest grubo. Jesteśmy na skuterach. Jezu, jak jest pięknie, zobaczcie. Jest ekipa z tyłu. Zobaczcie, w takim... Hejo! Hello! Jeździmy w takim pięknym lesie, trochę po jeziorze. No jest fenomenalnie. Zobaczcie, jak jest wspaniale. Przepięknie, Aneczka tutaj za nami. Boże, coś wspaniałego. Przeżycie naprawdę chyba, chyba mojego życia. Wspaniale. Proszę, Dominik, zademonstruj.
Tak, uwaga, uwaga. Odepniemy jeszcze.
Będziemy grzać kurtkę.
O, prawa, nie, lewa kieszeń. Z lewej kieszeni wyciągamy kabelek, który jest przymocowany, więc nic nie trzeba już robić.
No. Tak.
Dajemy powerbanka, który musi być naładowany oczywiście. I uwaga, klikamy sobie na maksa czerwony, niech grzeje szybko.
Ja, dzięki.
Ja już czuję, ej, tutaj na plecach mnie grzeje.
<laughs> Tak czuć?
No.
No i mamy podgrzewane kurtki.
Odpalam to też.
No.
Ej, mega to jest crazy w ogóle.
Brawo cztery F, brawo. Zapytam się na gorąco Ani, Aniu, jak wrażenia?
Było absolutnie... Matko, wyglądam jak gówno.
A zacz mnie.
To było niesamowite, naprawdę i szczerze chętnie bym to chciała powtórzyć kiedyś. Ja zawsze w sumie od dziecka lubiłam go-karty, takie rzeczy. Lubiłam właśnie takie rzeczy, wiesz, że jeździć czymś.
A ja nie za bardzo.
Ale miałam blokadę i nigdy nie próbowałam ani skuterów wodnych, ani śnieżnych. Miałam właśnie blokadę, ale miałam teraz takie, okej, kiedy jak nie teraz, jak jesteśmy w Laponii w ogóle. No i warto było, naprawdę.
Warto, bo ja się nawet nie, nie spodziewałam się, że się tak otworzymy. Znaczy ja mówię o sobie, bo ani nie, nie wiedziałam, jakie jest Ani podejście, ale na początku tak się bałam i jechałam powoli, ale później jak wszystko puściło, w ogóle słuchajcie, Shakira, is that you? Masakra po prostu, co to jest, co to jest.
Pięknie wyglądasz.
E, więc rozgrzewamy się trochę herbatką, zjedliśmy właśnie burgery e, z łosia. Było delikatne przerażenie, że są z renifera, ale były z łosia.
Nie wiedzieli, nie wiedzieliśmy o tym, że są w ogóle z łosia.
Tak.
Dowiedzieliśmy się już, jak zjedliśmy.
Tak. E, ale były smaczne. E, I teraz jedziemy na kulik e, przy tym, jak to się nazywa? Psiem, psiam, psiam, psim zaprzęgiem husky.
Psiam zasięgiem.
Tak, i będzie troszeczkę pewnie zimno, ale myślę, że będzie też pięknie. A tutaj dziewczyny się grzeją kominkiem. I ekipa się już szykuje do wyjścia. Powoli. Zobaczcie, takie tipi e, przy zmarzniętym jeziorze. Po tych wszystkich atrakcjach już byliśmy na chwilkę w domku. Wzięłyśmy gorący prysznic, trochę się rozgrzałyśmy i zmierzamy na kolację i na pokaz nowej kolekcji cztery F. Także nowości nas czekają. Jestem bardzo ciekawa, czym nas firma jeszcze zaskoczy w najnowszym sezonie. Zaczął padać śnieg, w ogóle zobaczcie. I wybaczcie, że nie nagrałam wam nic z huskich. Może mi się uda tutaj teraz wstawić jakieś takie, wiecie, poziome z telefonu. Dlatego, że było tak zimno, że ja nie byłam w stanie nawet wyciągnąć telefonu. Ania trochę nagrała, więc może wam powrzucam przebitki. No ale pięknie było, no Winter Wonderland, naprawdę. Teraz jeszcze zaczął padać śnieg i w ogóle wszystko tak pięknie wygląda. Dobra, jednak mała zmiana planów, lecę z powrotem do domku zaprowadzić walizkę, bo w końcu wróciły walizki, Jezu! Po dwóch dniach bez na jeden dzień. Dziewczyny, będziecie miały czyste majtki! Woo! <laughs> Ciągnę ją do domku. Cieszę, chyba nigdy się nie cieszyłam z widoku mojej walizki tak bardzo jak teraz. Jednak nastąpiła zmiana szybka outfitu. Idziemy, Ania, odzyskać twoją walizkę. Co ty na to? Cieszysz się?
Jestem za, a nawet przeciw.
Zobaczcie, jaka piękna.
Fu.
Weź, jak to może być taka piękna?
Przestań. Tak.
Sk- skancelujemy ją zaraz tutaj. Ja tutaj dam taką emotkę i nie będzie jej widać. Tutaj jest grzanko przy ognisku, a tam idziemy najpierw do iglo na pokaz najnowszej kolekcji. Dobra, wchodzimy do jaskini lwa. Jak obstawiasz, co nas zaskoczy?
Szampan.
Ja obstawiam, że nas zaskoczy jakiś nowy kombinezon.
Nie. Albo mróz.
Mróz na pewno. Zobaczcie, jesteśmy w iglo. Wow.
Nawet szampana
Crazy.
Wow.
I have hope that you will see some presentation of our friends, so Konrad and... Uh, czterech to jest e, tak naprawdę prawie cztery tysiące osób, albo w zasadzie chyba trochę ponad cztery tysiące osób.
Have some fun.
W samym biurze pracuje nas tysiąc, tysiąc młodych osób. Ja już jestem rekinem e, i, i startem w tej organizacji, ale mamy takie młode i wspaniałe osoby jak Konrad Jola i dużo wie, innych też jeszcze młodszych.
<laughs> Pokaż mi, Lexi, twój projekt. Aha.
Tak, ja mam napisane Cool Colors, bardzo ładny odcień brązowego, nie ciepły odcień. Mam też baby pink.
Taki chłodny, no wiem jaki ładny.
Tak, baby pink, idealny odcień dla it girls. I następne ala futerko, weźcie inspo z Pinteresta.
Powiem ci, że za takie wskazówki to ja oddałabym życie, no. Wow, a tutaj są w ogóle frędzle jak indiańskie, tak?
Oczywiście, że tak.
O kurde. Ej, jak z takim wyskoczysz na stok, to ja myślę, że ci nikt nie podjedzie. Nikt ci nie podjedzie.
Może być.
A to co to jest? Pod nartę. Tak. Latać też? Nieźle, no ładnie ekipa tutaj działa. A tu jest mój, no ja miałam się nie chwalić, ale się pochwalę. Ja uwielbiam <laughs> połączenie czerwonego i różowego, to jest tak energetyzujące, to jest najlepsze połączenie ever. Więc dlatego taki będziecie mieli.
Ej, ładne.
I to będzie w przyszłej kolekcji, podejrzewam, w przyszłym roku.
O, jeśli zobaczycie takie coś w sklepie, to...
Zobaczycie, zainspiruję się. O, Ania kupi. Ania, pokaż swój.
Ja nie umiem rys- Bo ja nie umiem rysować, ale mi chodziło o to,
Ona je zakryła.
Ania, pokaż!
że ja myślałam, żeby to były z niskim stanem, dopasowane, ale flirt yoga pants. Ale z wsparciem na tyłek, żeby ten tyłek był tak fajnie wymodelowany, jak Lululemon trochę vibes.
Ale
To jest gorą, jakby hot pink kolor?
Co?
ona by chciała...
Nie, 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 nie hot pink, właśnie baby pink, ale nie było baby pink.
Ona by chciała tak sexy, bardziej na stoku chyba, tak mi się wydaje.
Baby pink, niski stan, dopasowane, ale rozkloszowane spodnie do jogi i rozpinane dopasowane.
<laughs> Szkoda, że nie było kamery na ciebie.
Kurde.
Super. Idziemy, słuchajcie, na kolację. Zobaczcie, ja nie wiem, czy tu w ogóle cokolwiek widać, ale po prostu idziemy takim ciemnym lasem. Ja już się przeraziłam, jestem bardzo głodna, a nie wzięłam rękawiczek, przeraziłam się, że zamarznę, ale jest okej. Wow. Przepraszam, że tak, Aniu, na ciebie wpadam, ale po prostu nie widzę, co mam pod nogami. Dobra, dotarliśmy. <laughs> Już się bałam, że to będzie ognisko, ale na szczęście jest. Wow, jak ciepło! Yeah, hello. Tak, wow, wow. Wow. Tu się pali ogień, ogrzewamy się. Przyszła zupa, nie wiem, czy to jest pierwsze danie i ostatnie, czy to pierwsze i któreś jeszcze będzie. Jeszcze będzie coś, Marysia mówi. I mamy tutaj, słuchajcie, zupę. Ym, rosołek, tak.
Taki rosołek, już mówię z góry.
On jest z szaszłykiem z wołowiny i do tego jest makaron z ciasta naleśnikowego, takiego pokrojonego chyba z tego, co widzę. Ale powiem wam, że są zarąbiste łyżki, dlatego że są mega ciężkie i takie ładnie wyglądają, ale są mega ciężkie, takie porządne. Fajnie się z nich je. Mamy danie główne. Nie, to, czy to jest danie główne?
Jest łosoś, którego... O, Marysia tutaj tak pięknie podświetliła. Łosoś, którego zrobił pan tutaj na ognisku, jak wchodziliśmy. Mega wygląda. Ech. Ktoś ma urodziny dzisiaj? Panowie krążą.
To chyba jakaś ten, tradycja.
Ja mam dopiero za trzy tygodnie, myszki.
O, oj, to dla ciebie, Ania.
Ale Kubuś miał ostatnio.
Ja w piątek.
No to nie dla ciebie to jest.
Kuba, może dla ciebie.
Też jesteś koziorożcem?
Nie, jestem bo
Mamy deser, który wygląda tak. Ja będę go teraz testować i zobaczymy, ym, co to jest. Normalnie to jest minus trzydzieści stopni na zewnątrz i my mamy zmrożone ciasto, tak? Ja dobrze rozumiem, że to jest lód.
To są lody, myszko. A dobre są. Takie skinny lody.
Mhm.
Że niby lody, ale czuję, że skinny.
To są lody z borówkami i z jakimś sosem borówkowym.
Czy z borówki?
I na górze chyba jest beza albo jakiś krem, ale ogólnie jest to pyszne. Jeny, jak ja dawno cukru nie jadłam. Kinder Bueno godzinę temu.
Tak. Takimi racami.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Nie skończyłam wczoraj vloga, bo wróciłyśmy do domu. Montowałam film. E, jesteśmy ciut niewyspane. To jest lekko nawet powiedziane. Znowu spałyśmy zaledwie parę godzin, ale teraz idziemy na śniadanie. Po śniadaniu mamy briefing. Będzie to nam chyba tłumaczyć, co to znaczy jeździć autami po lodzie. Tak mi się <laughs> wydaje. No i zapowiada się dzisiaj mniej mroźny dzień, bo ma być tylko minus siedemnaście stopni i będziemy dzisiaj driftować. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
E, better for them, better for
A jak do nas
Cześć dziewczyny.
us.
Polska?
Cześć Kuba. Smacznego. Cześć dziewczyny, zobaczcie, jaka piękna ekipa siedzi dzisiaj przy stoliku.
Dobra, zaczynamy. I teraz będę was prosił o chwilę uwagi, e, bo Michał opowie to, co jest bardzo ważne.
Jemy śniadanko. Ja mam takie rzeczy, ale słuchamy.
Jezioro jest bezpieczne, ale tak naprawdę e, pamiętajmy o tym, że jeździcie samochodami, Michał tu więcej opowie, jeździcie samochodami szybko e, i przede wszystkim jesteście na torze, e, e, nie jest cały tor dla was, ale współdzielicie ten tor. I tutaj oddaję głos Michałowi. A przede wszystkim bardzo serdecznie witam, bardzo się cieszę, że znowu się widzimy. Mam nadzieję, że wczoraj był energetyczny, zimny dzień, jesteście niewyspani, zmęczeni i tak jak Michał powiedział, nie obędzie się bez złośliwości, a cały, cały motor racing opiera się na totalnej złośliwości. Jak zobaczycie Drive to Survive, każdy każdemu coś tam.
Tak wygląda nasze zewnętrze dzisiaj, zobaczcie. Trochę jest zachmurzone i pada śnieg, ale mam nadzieję, że to się jeszcze poprawi. My jesteśmy po śniadanku. Hej, o tak wygląda outfit. Dzisiaj już jest dużo cieplej, <laughs> tylko minus siedemnaście. Jest to zmiana outfitu numer dwa. <laughs> Przebrałam się jeszcze szybko. I słuchajcie, idę. Wow, poślizgnęłabym się. Idę do Marysi i idę do Leksi. Zobaczymy, o jedno, jaki makijaż mam w tym świetle. Zobaczymy, czy dziewczyny są gotowe, bo jeszcze mamy małe nagrywki tutaj przed. I zaraz zobaczymy, co one planują Wiecie co? Nagrać, ale nie wiem, który one mają domek. Dobra, zaraz zajrzymy. Zobaczcie, tak wyglądają te domki, jak jest trochę bardziej jasno. Każdy z nas ma taki dwuosobowy, pięknie przeszklony. No i cała aura tutaj, no prezentuje się po prostu bosko. Jest zimno, ale jest naprawdę pięknie. Zbieramy się teraz jeździć tymi szybkimi autami <laughs> na, na zamarzniętym jeziorze. I ja, słuchajcie, założyłam sobie dzisiaj taki kombinezon, ale na to zakładam kurtkę tą, która ma ten system grzewczy, dlatego że y, po prostu boję się, że mi będzie zimno. Ania jest szalona i planuje bez tej kurtki iść, ale ja tutaj jako matka tego domu namawiam ją, żeby wzięła sobie kurtkę, bo zmarznie jej pupcia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co powiesz o pogodzie dzisiejszej?
Jeny, tak zimno, ja nie wiem, jak Marysia tam stoi w tym stroju.
Ona robiła to bez, w ogóle bez kurtki. Zobacz, y, zobaczcie proszę Lexi. Pięknie ubrana na takie warunki i zobaczcie moją Anię.
No Ania, ty tak...
Aniusia.
Bo ja jeszcze, ja jeszcze muszę fotkę zrobić swoje, dlatego.
No dobrze, robisz fotę, ale załóż proszę kurtkę na to. Ona chce iść bez kurtki.
Ania, ciężko.
No, nie rób tego.
Dzisiaj jest najzimniej, nie?
Mm.
No nie wiem.
Właśnie odczuwalnie mi jest zimniej dzisiaj niż wczoraj przy niższej temperaturze.
Tak? A mi chyba wczoraj było zimniej.
Mm.
Tak.
Dobra, zbieramy się.
Ale masz takie...
Prze- przewiozłem Hiszpana. Nie dałem mu gogli, bo nie miałem.
Przeżył?
Eee, zapytałem się, czy chce jechać jeszcze jedno kółko.
Powiedział, że nie.
Nie bardzo chciał, wręcz protestował, a ja mówię, ale będzie fajnie, nie, no, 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 no.
Oni robili sobie zdjęcia bez koszulek pod naszym domkiem i tak z dobre pół godziny. Ja... Ja...
Słuchajcie, dzisiaj na lunch próbujemy renifera. To jest taki gulasz, pachnie trochę jak taki polski i są jeszcze e, dziewczyny.
A, Ryanairem leciałyśmy.
<laughs> I pachnie. <laughs> I pachnie bardzo ładnie. Pierwsza łyżka.
No.
Kurczę, nie wiem, jak to smakuje. Trochę jak wołowina, ale bez tego takiego dziwnego posmaku wołowiny. Jak dla mnie lepsze niż wołowina w ogóle. No, dobra.
A miękkie to mięso jest?
Tak, jest takie, bym powiedziała, akurat.
Mięciutkie, tak?
No, takie al dente na, wiesz.
A ziemniaczki byś na przykład tego dodała, czy coś innego?
Nie, ale spróbujemy, bo oni mają pyszne chlebki, więc...
Great, thank you.
Mhm, to jest pycha. Ta pita jest pyszna. Nie, ogólnie polecam.
A z ziemniaczkami polecasz?
Warto spróbować.
Na przykład zjadłabyś z ziemniaczkami takie jedzonko?
Nie, no chyba nie ma sensu tu dodawać ziemniaków jeszcze.
Nie ma ziemniaków, dobrze.
Nie, ale jest kukurydza. Nie, spoko. Spoko danie.
Dobrze, super. A jakbyś miała ocenić na przykład od zera do dziesięciu?
Mm, siedem.
Teraz nie mamy, bo nie jest telefonu.
Bo to nie byłoby moje ulubione danie. To po prostu jest smaczne, nie?
Dobrze, dziękuję.
Bardzo dobre.
Smacznego.
W samochodzie na przykład.
Renifer zjedzony i zobaczcie, tak wygląda jezioro, po którym będziemy jeździć i driftować. Tam są auta już zaparkowane. My się trochę rozgrzewamy, ale powiem wam szczerze, że to jest tak pięknie. W ogóle te atrakcje są takie, no ja jestem po prostu zachwycona. Jeszcze tak śnieżek pięknie pada, zobaczcie. Pięknie, zimno, ale pięknie.
Jezu, jak ciepło jest dzisiaj.
Dobra, dziewczyny, jesteśmy, fury czekają. Tym będziemy driftować. Zobaczcie. Czym jedziemy?
Dobra.
Tym jechałam, to z automat. Ja mogę poprowadzić, jak chcesz.
Dobra. Zobaczcie. Po takim torze jeździmy. O, tutaj ktoś będzie wchodził chyba. Zobaczcie. Jak bokiem pięknie. To tak to wygląda. Tutaj jest reszta aut. Ściemniło się trochę. Ja jestem już po swojej pierwszej jeździe i powiem wam, że to po prostu jest coś no niemożliwego. Jazda, drift bokiem po lodzie. Nie no, to jest po prostu... Słuchajcie, nie da się nawet tego opisać, jakie tu przygody na nas czekały. No wspaniale, po prostu wspaniale. No i znowu się widzę z wami w lustrze. Zobaczcie, założyłam sobie na kolację taki sweterek, jest bardzo milutki. No bo dzisiaj jest już nasz ostatni dzień, to znaczy był, bo jest wieczór. My tutaj już zaczęłyśmy się z Anią trochę pakować, także mały rozgardiaż się tutaj zrobił, ale już sprzątamy. I o drugiej rano mamy wyjazd na lotnisko, ale pokażę wam jeszcze, co dobrego dzisiaj jemy na kolację. Na kolacji dostaliśmy zupy w takich szklankach i to jest chyba jakiś krem. I to jest śmietana na górze taka ubita.
No właśnie tak, właśnie tak chyba.
I taki szaszłyk z wołowiny. Do tego grzanka. Grzanki jestem pewna, bo oni mają dobre pieczywo.
Do teamu cztery F, chcąc nie chcąc, byliście tutaj z nami. Jestem mega szczęśliwy, że byliście, że się bawiliście i było fantastyczne wydarzenie. A teraz naprawdę włączcie kamery, bo myślę, że świat internetu globalnego nie widział jeszcze takich rzeczy.
Yeah!
Czekaj, dwa słowa powiedz, jak to się stało? Jak udało ci się zdobyć trzecie miejsce wywalczyć?
Trzecie miejsce udało mi się wywalczyć.
Poza tym progiem w Alpinie.
Byłbym pierwszy, ale niestety...
Blik nie doszedł.
Jest tu mega głośno, ale zobaczcie, jakie mamy danie drugie. <laughs> Łosoś, tu jest jakiś ziemniaczek i tutaj jeszcze jest kukurydza. E, mamy jeszcze deser, zobaczcie, tu są lody. Śmietana. E, roz...
Macie łyżeczki?
Dobra, ale i tak to smaku nie zmieni. E, I brownie. I wydaje mi się, że to będzie pyszne. Slut! Siedzę w kurtce, bo już chcę się udać do pokoju i spać, bo wstajemy o pierwszej.
Tak, dobra.
No co?
Jak się rozpływa.
Nie ma spania.
Nie ma spania, jest zwiedzanie. Ej, brownie jest płynne w środku praktycznie.
Mm. Nie wracam jutro.
Dobra.
Ale Bartek wraca jutro Kubickim autem. A co?
Nie, właśnie nie możesz jeszcze.
Jem tu.
Chciałam, żeby...
Mega, mega.
Jemy wszyscy. Mega, nie?
Są nawaleni ludzie.
Druga w nocy. Jesteśmy w busie, jedziemy na lotnisko.
Wąchaj, będzie też się trochę wstawić, już miał coś z życia.
No właśnie.